Halo? Bo, halo, bo ja... Halo, bo ja słyszałem, że niedługo zdalne... No, chwila, coś tu się chyba psuje. O, dobra, już. E, słuchajcie, ostatnio słyszałem, że niedługo zdalne nauczanie wraca, więc e, mam nadzieję, że wyjdzie ciekawie. Również nowy sposób mam nagrywania, bo, bo mam długi kabel, mogę sobie zrobić tak na przykład. I, i nie no, nie, nie będę rzucał mikrofonem, ale może to będzie jakiś nowy, fajny, ciekawy sposób na prowadzenie odcinków. Ja się będę musiał bardziej zmęczyć, będę musiał trzymać mikrofon, wy będziecie się bardziej męczyć na zdalnych. Widziałem, że ostatnie odcinki wam się bardzo spodobały, więc ten, kto zostawi subskrypcję pod tym filmem, na pewno na zdalnych będzie miał o wiele łatwiej. Przekonajmy się, ile osób takich będzie. Kiedy klasowa szara myszka dołącza na elekcję używając kamerki cztery K. <laughs> I potem zaczyna się standardowe: ta kamerka coś taka za wyraźna. Jakość dźwięku jakby miał jakiś profesjonalny mikrofon. A może on coś streamuje albo nagrywa na YouTube'a. A wyśledzimy go i będziemy się z niego śmiać. To nie tak, że ja w sumie tak miałem. I, i to, to było smutne trochę. Ale potem skończyłem szkołę i jestem gdzie jestem, a inni są gdzie są. Nie wiem gdzie są, bo nie śledzę ich. W sensie dosłownie ich nie śledzę, żebyście nie myśleli, że na przykład chodzę za nimi do domu. Nigdy się tak nie zdarzyło. No może raz. No, no nigdy, nigdy. Okej, tego się trzymajmy. Ekstrawertycy szykujący się do walki zdalnej. <laughs> No tak, bo dla introwertyka to idealnie. Kocyś, herbatka, posiedzę. Tu nikogo nie ma, tam nikogo nie ma, tu ktoś się przez kamerkę popatrzy, ale pff, w sumie to kamerkę tak trochę przysłonię. Jeszcze jak ktoś ogarnia programy do wideo, w ogóle to sobie nałoży filtr jakiś czy coś na kamerkę i w ogóle nic nie widać, nic nie... A ekstrawertycy? Pani mnie odciszy. Ja, ja proszę, ja, ja już będę grzeczny, tylko, tylko pani mnie odciszy, żebym ja mógł z kimś pogadać. Bo tak to jest. Ekstrawertycy jak siedzą sobie w szkole, to ha, zarąbiście, w klasie, fajni ludzie, tutaj z każdym można pogadać, pożartować, pośmieszkować. Introwertycy nie za bardzo się czują, ale tutaj na zdalnym nauczaniu jest na odwrót. Introwertycy są w swoim żywiole, ekstrawertycy mają takie: Chryste Panie, do kogo tu mordę otworzyć? Jezus, zaraz pójdę z psem gadać. Perspektywa. Masz lekcje zdalne z klasą <laughs> wojskową. Co tam robi ten chomik? Halo? Co tu robi Linus? Nie wiem, kim jest ten pierwszy typ. Znając szczęście, to pewnie wy wszyscy znacie tego pierwszego typa, a nie znacie Linusa, ale to już jest inne pokolenie, inna mentalność. Tak sobie wyobrażam klasę wojskową z Włocławka, bo też mamy taką szkołę, gdzie jest klasa wojskowa i oni zawsze chodzą w tych mundurach i ja tak zawsze się zastanawiałem, czy oni na tych lekcjach zdalnych to siedzą w tych mundurach normalnie? Nie wiem, dziwnie, w sensie sprawdzają tak twoją obecność. Może oni nawet śpią w tym w sumie. Egzamin zaczyna się. Studenci na Discordzie. Małpy wspólnie silne. <laughs> Piękne. Uwielbiam jeszcze tych studentów, którzy są w stanie ogarnąć sobie tak dobrego znajomego, że z tym znajomym siedzą sobie i to jest takie: łap tutaj kamereczką, tak ładnie mnie, proszę bardzo, ustaw. Tutaj kamerkę trochę na dół, żeby było widać, jak piszesz egzamin, jak nie, zabierze, nie zabierasz rąk. Takie, co za problem, proszę panią, ja tu mam taki przycisk.
I kolega siedzi obok mi i mówi, co mam pisać. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a ludzie naprawdę myślą, że ktoś będzie sobie ściągał, jak może mieć kogoś, kto ogarnia obok? Come on! Co ci dały zdalne lekcje? Ja! Siedź dwadzieścia godzin przy kompie w weekend, kur... jest wpyte. czterdzieści pięć minut lekcji. A! Kur... Jaki ból! Jakby kto piwo bezalkoholowe do mordy lał! <laughs> Te czerwone oczy. To jest standardowy przykład tego, jak można pożytecznie spędzać czas. Bo jeśli siedzisz i grasz dwadzieścia godzin i po tych dwudziestu godzinach nie bolą cię plecy, nie masz czerwonych oczu i tak dalej, to jest zajebiście. Ale jeśli widać, że przy lekcji czterdzieści pięć minut już są jakieś pewne objawy, to znaczy, że lekcje nie są dla ciebie. Lepiej iść grać. Co prawda mniej z tego wyciągniesz. Chociaż jeśli grasz w grę po angielsku, to chociaż się angielskiego nauczysz. Są plusy. Nauczycielka. Dobra, dawajcie swoje notatki, które zrobiliście podczas lekcji zdalnych. Ja. Ja nie zrobiłem tych notatek. Nauczycielka. Jak nie masz notatek, to masz jeden. Ja, który przez całe lekcje zdalne uzbierałem dziesiątki, piątek i czwórek. Twoje czary już na mnie nie działają, wiedźmo. <laughs> To jest w ogóle szok, że ja nie robiłem tych notatek na lekcjach zdalnych. My na normalnych lekcjach nie robiliśmy notatek, a co dopiero na zdalnych? W sensie, co będzie sprawdzać, czy dobrze napisałem chromosom w notatniku? Zawsze można pożyczyć kogoś zeszyt, mieć jeden zeszyt i każda inna osoba pisze na innej lekcji. Zróbcie tak, każda osoba pisze na innej lekcji, przekazujecie sobie pomiędzy lekcjami i jedna osoba pisze jedno i potem każdy po kolei daje ten sam zeszyt. Nagłówki nie do ogarnięcia, men. Dzieci już nie wrócą do szkół. Czyli tak zwane zdalne nauczanie potrwa tak długo, że jak się skończy, to będą <laughs> już dorośli. <laughs> Dzieci już nigdy nie wrócą do szkół. Nie ma takiej opcji. My zapewnimy im to, że już nigdy do dorosłego życia nie będą musiały do szkół wracać. Ba, może jak będą dorośli, to nawet już nie będą musieli do pracy iść, bo nie będzie gdzie pracować w tym kraju. O, is that a JoJo reference? Pokolenie, które miało naukę zdalną. Istnieje. Boomerzy na Facebooku. <laughs> Bezużyteczny, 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 bezużyteczny. Szczerze, nie wiem, czego uczą na zdalnych, bo nigdy nie miałem. Miałem tą swoją, powiedzmy, <laughs> przyjemność w życiu, że nie miałem zdalnych. Chociaż w sumie bardzo chętnie bym zobaczył, jak wyglądają zdalne. Tak naprawdę z własnej perspektywy, jak bardzo trzeba uważać. Ale zakładam, że o ile my już się mało uczyliśmy i my już mało wiedzieliśmy, to wy, i teraz mówię tutaj do, do osób, które mają zdalne, wy pewnie wiecie jeszcze mniej. Czasem sobie wspominam, jak napisałem pracę dwa tygodnie po terminie, wsunąłem ją pod biurko nauczycielki Zostawiając wcześniej na kartce odciski butów, a ona po kilku dniach przeprosiła mnie za zgubienie mojej pracy i poprawiała mi ocenę z jeden na cztery plus. Uświadomiłem sobie, że zdalne nauczanie zabiło całą magię. No niestety, tu nie jesteś w stanie tego wysłać. Ja, mi się wydaje osobiście, że nawet jakby nauczyciel udostępnił jakiegoś swojego maila, fax czy coś, wygooglujcie co to fax, jak nie wiecie. To wtedy wykonujesz taką pracę, wysyłasz na fax. Ktoś mógłby powiedzieć, no to głupie, no jeśli nie wykonałeś pracy, to jak na fax? Normalnie. Robisz sobie jakąś wersję roboczą, która zawiera pół kartki, zapisujesz ją jako praca finalna i to jest taki big brain, uważajcie, bo ja mam naprawdę ogromny mózg. I wysyłacie tą pracę na faks komuś sto razy. Przez co tą wiadomość na takiej drukarce, powiedzmy, drukuje sto razy. Więc taki nauczyciel następnym razem ma: nie wysyłaj mi pracy, bo, bo, bo znowu coś zepsujesz. A to o Jezus, ja przepraszam, bo tu sto razy się wys... Ja nie chciałem, ja chciałem jedną pracę jeszcze złą wysłałem. No ja, ja nie wiem, jak to się stało. Kiedy ktoś pyta, jakim cudem zdałeś maturę po zdalnych? To, to po prostu działa, to, to, to jakoś działa. No. To wina waszego internetu. U mnie wszystko działa. Ale wszyscy na grupie piszą, że słabo panią słychać, przy czym innym dobrze słychać. Wyłączcie mikrofony. Mam sprzężenie i słabo was słyszę. Czat. Wszyscy mamy wyłączone. Przestańcie się wygłupiać, bo wpiszę komuś jeden. <laughs> Ja uwielbiam, kiedy nauczyciele nie ogarniają totalnie totalnych podstaw. W sensie, ja kocham to i naprawdę chciałbym być świadkiem, chciałbym być dyrektorem, który był w trakcie, kiedy padło, że wszyscy będą mieli zdalne. Super. Tylko połowa nauczycieli nie ogarnia nawet jak włączyć komputer. Tak, sam musiałem kiedyś nauczycielowi włączać komputer. Więc uwaga, wszyscy ci nauczyciele idą do domu z taką myślą, muszę kupić kamerkę i mikrofon. A drugi nauczyciel mówi, ty, no przecież mikrofon to w kamerce jest. A, to super, to tylko kamerkę. Idzie, kupuje taką kamerkę za trzydzieści złotych i myśli, ale będzie super. I odpala, i nie dość, że wszystko ścina, nic nie widać, to k***a słychać. Nauczyciel, poproszę wszystkie zeszyty na pierwszą ławkę, bym mógł później je sprawdzić. Ta jedyna osoba, która robiła notatki. <laughs> Ha, te, w końcu piątka. <laughs> Powiem wam tak, story time. Nie nudzą was już te story time, bo jakby za dużo opowiadam ze swojego życia. Mieliśmy wspaniałą panią od fizyki i chemii. W sensie była ta sama, nie pytajcie czemu, nie wiem. I zawsze wszyscy się cieszyliśmy, bo wszyscy od góry do dołu mieli jedynki i dwójki. Więc zawsze jak padło hasło zeszyciki, to było o, możesz mieć połowę tematów i tak dostaniesz minimum trzy albo cztery, co ratuje cię przed tym, żeby nie zdać. Więc zawsze było super. Ona pewnie myśli o innych kobietach. On. Każde zadanie na zajęciach zdalnych to zadanie domowe. Znaczy, że nie muszę wstawać o ósmej rano, żeby tak naprawdę siedzieć tam, tylko mogę to zadanie wykonać później. Poszedłem do domu mojej dziewczyny, a tam jej siostra pływa w akwarium. <laughs> Pięknie. Kasia pewnie ma zdalne zajęcia na basenie.
<laughs> Jak musiała wyglądać wiadomość do, do matki? Tak jak zawsze czwartek, dwudziesta pierwsza.
Mama, potrzebuję na jutro tutaj papier i pędzle i farby.
No tutaj <laughs> przychodzi Kasia i mówi:
Mama, jutro basen mamy na dwunastą trzydzieści.
a, to wychodzicie z domu i jedziecie?
Nie, akwarium musisz kupić.
Baba z matmy przypominająca wszystko, co było na elekcjach. Tak. Nauczyciel Gegry słyszący, że Sydney jest stolicą Australii. Bibliotekarki, gdy ktoś nie oddał lektury sprzed dziesięciu miesięcy. Pani z chemii widząca notatki. Nauczyciel niemieckiego słyszący nasze pierd... Ten jeden nauczyciel, co nie ma siły. Zawsze taki jest, zawsze taki jest. Pani z pola tłumacząca nam podstawy ortografii. <laughs> Źle to zrobiłeś, bo usta widzący, że nie przypominamy pulpetu. Pan z historii, który ma wyjeb... Mój nie miał wyjeb... Pozdrawiam pana Andrzejka. Po zdalnym nauczaniu. Schodki takie sobie, wyjście z drzwi takie sobie, ważne, że działa. Czekam na moment, kiedy wykształcenie w Polsce osiągnie taki poziom, że w wykształcenie będzie można wpisać zdalne. <laughs> Nie będzie podstawowe, średnie, wyższe, będzie zdalne. I to wszystko będzie mówić. Reszta Polski. Nauka zdalna przebiega w domu, by zmniejszyć ryzyko zarażenia. Podlasie. Zdalna nauka, ale w szkole. Część uczniów z gminy Michałowo nie ma internetu i przyjeżdża do świetlicy. To wtedy dofinansowanie, wsparcie, yy, rozwój sieci internetowej? Nie wiem, cokolwiek. W sensie, ja sobie wyobrażam, jak to w Polsce wygląda. Oni wszyscy idą na tą świetlicę, a nauczyciel nawet nie siedzi w tej świetlicy, żeby prowadzić zajęcia, tylko siedzi w klasie obok, żeby im prowadzić zajęcia przez internet. sto procent tak to wygląda. Gdyby nie nauczanie zdalne, większość nie wiedziałaby, jak nazywa się większość nauczycieli. <laughs> W sumie tak to musi wyglądać. Jak, w sensie normalnie jak miałeś jakieś pytanie, nie zdawałeś czy coś, to po, po skończonej lekcji podchodzisz do kolegi i mówisz: ty, jak się, jak się baba od Gegry nazywała? I on ci mówi: Justyna. A ty, a, no. Pani Justyno, ja tutaj takie pytanko mam, albo nie wiem, przepani, czy... A teraz to tak, kończą się zajęcia, ty nie zdajesz, ona...
No to do usłyszenia, wszystkie życzenia, ty.
Pani i
User disconnected from your channel.
Uczeń, zapomniałem wziąć zadania z domu. Nauczyciel. <laughs> Well, well, well. <laughs> Mój wspaniały uczniu. Jakaż to szkoda, że akurat siedzisz przy komputerze. <laughs> Komputer ci pies pogryzł, tak? Gdy ze znajomym wysyłacie pracę do nauczyciela z miesięcznym opóźnieniem, mając nadzieję... Na...
Chyba głodny jestem. Nadzieję, że argument, bo to, bo jest zdalne nauczanie zadziała. Ehm, myślę, że jeśli zobaczy datę, to może być rzeczywiście problemik, jeśli chodzi o to. Chociaż jak my chodziliśmy do szkoły i wysyłaliśmy zadania, to mimo, że zadanie było na przykład na ósmego i wysyłaliśmy je piętnastego, to nauczyciel i tak nie widział różnicy. W sensie nie patrzył na datę, kiedy było wysyłane. W sumie dobrze. dwudziestoczteroletnia nauczycielka przyznała się do wykorzystywania seksualnego czternastoletniego chłopca. Na pierwszej randce powiedziała mu, że ma ją objąć, bo jeżeli tego nie zrobi, to nie ma jaj. Jakim cudem się poznali, jak było zdalne? <laughs> I on nie ma czternastu lat, nie widać, żeby... Ona może mieć dwadzieścia cztery, ale on nie ma na pewno czternastu. Ale na zdalnej się poznali, w sensie co, po zakończonej lekcji wszyscy sobie siedzieli w klasie, tam śmieszkowali, ha, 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 bo nauczyciel wyszedł, teraz będzie wchodził kolejny, a ona weszła i... E, dzień dobry. Tomeczku, czy <laughs> widzimy się dzisiaj? Synek znajomego dostał dziś czwórkę z W F u. Zdalnie. Ze skoku w dal. W domu. Sąsiedzi z domu <laughs> oceniali. <laughs> To nie był skok w dal, tylko to był skok przez balkon. <laughs> Proszę się opanować, okej? Albo to był skok przez balkon, z balkonu na balkon. Tata wchodzi do pokoju podczas zdalnych zajęć. Ja. Dwie sprawy. Załóż gacie i spierdaj. I teraz uwaga. W sekcji komentarzy, bo ponieważ uwielbiam czytać wasze komentarze, wasze historie są najlepsze. Najbardziej, najbardziej wstydliwa rzecz, jaką zrobił wasz rodzic, opiekun, kiedy mieliście lekcje zdalne i było go widać na kamerce. Lecicie, może będzie z tego odcinek. Zobaczymy, jak bardzo chore sytuacje wam się przydarzyły. Zdalne kończą się. Typ, który robił notatki. Nazywali mnie szaleńcem, ale dotrwałem, dotrwałem. No, co prawda pochodziliśmy dwa tygodnie do szkoły i znowu zdalne. Ale będę robił notatki, bo może jeszcze wrócimy. Ja po roku zdalnych, gdy przebiegnę pięć metrów na W F-ie. Oj, kondycja to będzie tutaj mocno do nadrobienia. Oj, kondycja będzie do nadrobienia. Nauczyciel. Dobra, dawajcie swoje notatki, które zrobiliście podczas lekcji zdalnych. Uczeń. Nie można dawać ocen z notatek, ponieważ... Nauczyciel. Szczerze mówiąc, mam to w dupie, więc zostaliście bandytami. Winszuję i żegnam. Ja do tej pory, szczerze mówiąc, nie wiem, czy można wstawić trzy jedynki w trakcie jednej lekcji. Za złe zachowanie, za nieodrobienie pracy domowej i za tak naprawdę odpowiedź przy tablicy. W sensie za odpowiedź raczej można. Za nieodrobione zadanie domowe pewnie też. Ale czy za to pierwsze? Polemizowałbym. Na normalnej lekcji nauczyciel, uczeń. Na e-lekcji.
Nauczyciel, uczeń. O tak, w szkole wszyscy są równi, wszyscy mają te same krzesła, wszyscy są identyczni. Nauczyciel no minimalnie wyżej. Ale w domu, <laughs> tutaj full profeska, proszę pana, tutaj mam monitor cztery K, sto czterdzieści cztery herce, napylam se tu w C S-ika, tutaj kamera jest, lustrzaneczka, pani spojrzy tutaj na te wszystkie Razery i inne szmery i bajery. Tutaj ładny mikrofonik studyjny, tutaj mój wyścigowy fotel, na którym nagrywam i streamuję, a pani z tym na stołku siedzi, to pff, pff. I to pani pracuje, to pani mnie uczy. <laughs> Gdy zapomniałeś, że już nie uczysz zdalnie. <laughs> Dopiero ogar... Myślałem na początku, że to koszula i to spodnie do zestawu. Oj, w jakim byłem błędzie. Tak naprawdę to nawet po jego fryzurze widać, że chłop się jeszcze nie obudził. Chyba że tak naprawdę on cały czas siedział w szkole, zdalne robił ze szkoły i wstał dzisiaj rano i okazało się, że szkolnych już nie ma. Zdalnych. Jest późno, okej? Rzadkie zdjęcie zeszytów dziewięćdziesiąt procent uczniów podczas lekcji zdalnych. Pustka. Aczkolwiek mam nadzieję, że pustki nie zostawicie pod tym filmem, ponieważ wspaniałe komentarze będą mile widziane. Łapki w górę, subskrypcje, byście mogli obejrzeć kolejne wspaniałe filmy, żeby jak opublikuję kolejny wspaniały film, to żebyście od razu go widzieli. Będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym odcinku i... żegnam.